Cześć kochani, witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Masz wiadomość. Zobaczmy, jaką tarot dzisiaj tutaj dla Was ma, jaki przekaz, o czym macie się dowiedzieć. Także, kochani, ja Wam bardzo, bardzo dziękuję jak zwykle za wszystkie piękne komentarze, za Wasze maile, za, wa- za Wasze miłe i cudowne słowa. Naprawdę jestem, kochani, pod wrażeniem i najchętniej bym każdemu z Was z osobna chciała podziękować, ale to no, nie zawsze można i nie zawsze daję radę po prostu czasowo. Ale ja Was tu wszystkich widzę, kochani, i bardzo Wam dziękuję i za te kawy, które stawiacie. Naprawdę jest to bardzo, bardzo miłe i no, widzę po prostu, że to, co robię, to, to Was raduje i chętnie oglądacie te filmy i naprawdę dzięki temu mam motywację, żeby to robić dalej i no po prostu bardzo, kochani, serdecznie Wam dziękuję. Jesteście, kochani, no przecudowni. Dobra, bo ja się od razu wzruszam i ja, no to lepiej już po prostu kładziemy karty. <clears throat> Dobra. Zobaczmy, jaka tutaj wiadomość dla Was. Zobaczmy, co tutaj chce Wam tarot przekazać dzisiaj. Zobaczmy. Dobra. Pięć kart. O, już bym chciała odkrywać, ale nie odkrywam tutaj nic. Nic tutaj nie będę odkrywać. A już mi się tutaj chciało coś pokazać. Dobrze. I jeszcze jedna karta. Dobra. Ok. I zobaczmy wtedy w takim razie, co tutaj na spodzie talii, co tutaj, jaki przekaz dla Was główny, jaka główna energia, yy, jaka sytuacja chce tutaj do tego czytania się pokazać.
Piątka kielichów. No to piątka kielichów może mówić o po prostu jakimś braku też emocjonalnym, jakimś zranieniu, rozczarowaniu. No to jest bardziej karta takiego skupianiu się na tym, czego nie mam, no bo tutaj trzy kielichy są rozlane, są puste, nic nie ma, ale z tyłu za tą osobą te dwa kielichy jeszcze są i no, ta osoba bardziej się koncentruje na tym, czego nie ma. Także no, siedzimy w takiej energii trochę takiego właśnie skupiania się często na przeszłości, że tak powiem, na tym rozlanym mleku, coś, co się zdarzyło, czy ogólnie po prostu nasza przeszłość i gdzieś ta przeszłość, mam wrażenie, że wciąga nas, zamiast patrzeć, patrzeć po prostu na to, co, co jeszcze nam pozostało, no to siedzimy troszkę w tym po prostu negatywnych emocjach, uczuciach, poczuciu takiego rozczarowania jakąś sytuacją. Także zobaczymy zaraz w tych kartach, czym Wy tutaj możecie być rozczarowani, co Was tutaj przygnębia, na czym Wy tutaj skupiacie się tutaj tak bardzo. Także zobaczmy. No ta karta też może mówić o jakiejś tęsknocie, smutku za tym po prostu, co było. Dobrze. W tych czytaniach oczywiście, które ja robię, to te sytuacje, które tutaj się pokazują, to Wy możecie już być w tych sytuacjach i one po prostu pokazują Wam głębię tego procesu, tej sytuacji i procesu, który Wy możecie, musicie gdzieś tam może uruchomić albo coś zmienić, także um, albo też to może dopiero się wydarzyć, dopiero przyjść. W jakim czasie to też nie wiadomo, bo tarot tak naprawdę nie ma takich ścisłych ram czasowych, także to może, to może już było, to może będzie, albo jest taki potencjał, że coś takiego może być, ale Wy oczywiście możecie tą energię zmienić, także to wszystko jest w Waszych rękach. Dobrze, zobaczmy w takim razie dalej. Paź mieczy. No wydaje mi się, kochani, że tutaj była jakaś Nieprzyjemna rozmowa, po której właśnie czujecie się rozczarowani. Tutaj doszło może do jakiejś dyskusji, wymiany zdań. Ktoś może tutaj za dużo coś powiedział. Paź mieczy, no to jest osoba, która rani, potrafi ranić słowem. I no, ta osoba też, ona y, często powie coś za dużo, coś, co nie, nie jest na miejscu lub, tak jak właśnie mówię, może ranić tym słowem. Czasami też działa szybko i nie przemyśli tego w ogóle, co mówi i to, że jej słowa mogą właśnie y, kogoś zranić. I no tutaj zranienie jest. To oczywiście może się tyczyć wszystkich waszych sfer, waszych sfer życia, czy relacji, czy pracy, czy na tle rodziny, także Wy tutaj będziecie wiedzieć, do czego sobie tutaj po prostu te czytanie dopasować. Także no ja widzę tutaj jakiś spór, jakiś konflikt, jakąś dyskusję. Może ktoś po prostu coś napisał też, bo to może być też po prostu wyrażenie takie pisemne. Także no gdzieś tu jakaś szybka akcja była i ktoś tutaj, tak jak tym mieczem tutaj on wojuje, ten młody paź, tak tutaj on wojuje tym słowem i no potrafi zrobić komuś po prostu krzywdę. Oczywiście ta sytuacja też może się odwrócić i to może być tak, że wy, tą, wy tutaj za dużo słów wypowiedzieliście i wy kogoś tutaj gdzieś zraniliście, albo sami poprzez tą sytuację czujecie się po prostu z tym źle, co zrobiliście lub też co powiedzieliście. Dobra, patrzymy dalej. Dziesiątka buław. No właśnie, i tutaj jest obciążenie, tu jest balast, tu jest dojście do takiego, do takiego momentu, że mówicie dość, dość tych raniących słów, do, dość tych dyskusji, kłótni, bo no to już robi się zbyt bolesne, zbyt obciążające, także no widzę, że tutaj jakieś były kłótnie i to takie konkretne. Bo no, karta dziesiątki buław mówi o aż takim, że to już po prostu jest za dużo, że miarka się przebrała, już nie potrafię tego wszystkiego udźwignąć. I dlatego też przychodzi tutaj, mam wrażenie, te rozczarowanie, te negatywne myśli. Także dobra, zobaczmy dalej. Arcykapłan.
No, arcykapłan może tutaj pokazywać albo waszego partnera, to może być również też szef, to zależy tutaj, jak wy tutaj, gdzie wy tutaj się odnajdziecie, w jakiej sferze życia. No, arcykapłan jest taką osobą <laughs> upartą. To jest osoba, która jest mądra, jest też czy nauczycielem, to może, ale no, wydaje mi się, że ta osoba tutaj przedstawia tą osobę też, która tutaj nie przebiera właśnie w słowach, która Was gdzieś tam zraniła i wydaje mi się, że ona, arcykapłan w negatywie, on też właśnie nie dość, że jest uparty i ciągle stoi przy tych swoich zasadach i jak sobie uprze się na, na, na coś, to po prostu nie odpuszcza. I może właśnie ta osoba tutaj za dużo tych słów powiedziała. To ta karta może przedstawiać czy waszego męża, czy właśnie tak jak mówiłam, szefa, ale on ma tutaj takie twarde zasady. To jest taka osoba, no, w negatywie mówiąca właśnie o takim upieraniu się przy swoim i takich też traktowanie trochę ludzi z góry i on wszystko wie najlepiej i dlatego tuż, też tutaj ten paź mieczy, który mówi właśnie o tym wojowaniu słowem i mam wrażenie, że ta osoba potrafi po prostu, yy, <laughs> że tak powiem, dowalić ostro do pieca i wy tutaj już czujecie się po prostu zranieni, dobici tą sytuacją i chyba tą osobą. Także dobra, zobaczmy co dalej. No i tutaj zupełnie inna karta. Karta czwórki buław, czyli <laughs> zadowolenia, radości, spełnienia, udanego związku. Także karta zupełnie tutaj z innej bajki, że tak powiem. Dlatego ja sobie od razu tutaj odsłonię tą kartę, zobaczę, <laughs> jestem ciekawa, co tutaj jest na końcu. Będę miała większy obraz tego, by to po prostu zinterpretować. Trójka buław. Wiecie co? Wydaje mi się, że chodzi tutaj o to, że ta osoba jest waszym mężem, jest waszym stałym partnerem, ale tutaj doszło do jakichś konfliktów, jakichś rozmów, czegoś, co was po prostu raniło.
Macie już tego po prostu dość, ale yy, z drugiej strony ja mam wrażenie, że Wy cały czas chcecie się mocno trzymać tego, że to jest rodzina, że to jest Wasz mąż. No to jest karta czwórki buław. Ona mówi o solidnej podstawie, o budowaniu czegoś razem. Yy, Tutaj w tej konstelacji wydaje mi się, że chodzi tutaj o Wasz dom, o rodzinę, o to, co zbudowaliście razem, o tą yy, podstawę. I jeżeli chodzi tutaj o Waszego stałego partnera, to mam wrażenie, że Wy, mimo że tutaj czujecie to zranienie i tak chcecie dalej pozostać w tym, co jest, że widzicie szansę na tą tutaj, na ten szczęśliwy dom, no bo tutaj pokazuje mi się karta dwójki buław i mam wrażenie, że Wy chcecie iść w stronę budowania tej relacji na solidnych fundamentach. Tutaj jakieś dyskusje były i no, ta osoba może nie przebiera w słowach, ale wiecie co, no mam wrażenie, żeby ta karta była mi tak tutaj ustawiona, to on idzie w inną stronę. No to jest dwójka buław, to jest karta planowania, karta takiego rozdroża i też myślenia, co dalej. On tą kulę ziemską tutaj trzyma na dłoni i patrzy, w którą stronę iść, co dalej, jak zaplanować, ale że ta karta jest tutaj, ja mam wrażenie, że on planuje tutaj pójścia w stronę zbudowania tej relacji jakby na nowo, odbudowywania tego, budowania nawet też realnie po prostu domu wspólnego. I gdzieś tutaj o, o, o ten dom, dla niektórych to jest z Was i także mówię też o tym, że może po prostu są tu jakieś scysje na temat <laughs> właśnie czy wspólnej budowy po prostu domu, czy po prostu budowania rodziny, zakładania rodziny. Także, ale ta cała sytuacja właśnie, ona jest dla Was trudna. Ona jest dla Was rozczarowująca. Ja nie wiem, czy to w ogóle będzie tutaj z Wami ten przekaz tutaj um, rezonował. Jeśli tak, kochani, napiszcie chociaż krótko w komentarzu, bo no, taki, taką sprzeczność tutaj w tym czytaniu widzę. Mimo tej ciężkości tutaj, mimo tych kłótni jakichś, które bolą Was i rozczarowują, no tutaj jest i tak chęć pójścia dalej. I tak widzę chęć e, planowania wspólnej przeszłości. Także ja sobie dopowiem te karty, bo one są dla mnie troszkę jeszcze nieczytelne. Także może te rozmowy, które gdzieś tutaj prowadziliście i to, co Was tutaj obciążało, yy, no jest taką też przeszkodą w budowaniu tego tutaj, tej szczęśliwej relacji i te, tego domu. I Wy po prostu zastanawiacie się, co dalej z tym zrobić i w którym kierunku to ma po prostu ta relacja iść, ta, ta, ta cała sytuacja tutaj. Ja wiecie co, dobieram karty, bo tak do końca jeszcze nie wiem, o co chodzi. Jeżeli Wy wiecie, to piszcie, kochani. Dobra, dobieramy karty. Zobaczmy tego pazia mieczy, te kłótnie tutaj, te słowa, te e, awantury, o co tutaj chodzi. No, siódemka mieczy. Chodzi o to, że ktoś jest może nieuczciwy. Ktoś tutaj gra <laughs> w jakieś sobie gierki, ktoś jest nieuczciwy, ktoś jest po prostu, yy, działa nie fair w stosunku do Was i oto są tutaj te, te po prostu akcje, te Wasze kłótnie, te, te rozczarowanie Twoje tutaj całą tą sytuacją, bo ktoś po prostu jest yy, nie fair w stosunku do Ciebie i Ty to wiesz, Ty to czujesz, Ty to widzisz, widzisz, że ktoś oszukuje, mąci, ktoś yy, kłamie i to jest po prostu Tobie za dużo. Dobra, patrzymy dalej, tą dziesiątkę buław, bo dwójka pentakli. No, dwójka pentakli, ona również pokazuje y, taką y, mnogość różnych, y, czy to sytuacji, czy to spraw do ogarnięcia i no to jest Wam tutaj chyba za dużo i szukacie y, balansu, bo karta dwójki monet też mówi o, mimo że mam dużo tutaj y, y, czy sytuacji, czy jakiegoś y, materialnych rzeczy do ogarnięcia, spraw do ogarnięcia, to ja szukam w tym równowagi, szukam balansu, żongluję tymi wszystkimi możliwościami, tym co jest i szukam w tym wszystkim. Te fale tutaj, zobaczcie, są za nim i te fale tutaj się pokazują właśnie w tej karcie, raz tak, raz tak i no to jest szukanie w tym wszystkim y, tej równowagi i to, co Was tutaj obciąża, to, co Was już dobiło, macie po prostu tego dość i szukacie na to właściwych rozwiązań. Dobrze. Zobaczmy tego arcykapłana. Jestem bardzo tutaj ciekawa, co tutaj się pokaże. Ten, bardzo, ten arcykapłan mnie tutaj troszkę tak zastanawia, kim on jest, co on mówi, o co chodzi. Zobaczmy. Arcykapłan. Ósemka kielichów.
No, wy macie właśnie, tak jak mówię już, dość tych zachowań tutaj tej osoby, nieszczerości, nieufności, nie, nie, yy, braku wiary i wy już chyba nie chcecie tego. Jesteście tak jakby tutaj w tej karcie rozczarowani tą całą sytuacją i yy, dla niektórych z Was może być tak, że ta osoba tutaj odchodzi od Was, ten arcykapłan, po jakiejś kłótni i Wy po prostu dlatego czujecie się rozczarowani, bo ta osoba tutaj odeszła. Albo dla niektórych z Was może być tak, że to Wy odchodzicie od tej sytuacji. Wy pozostawiacie tutaj ten ból, te przytłoczenie, szukacie w tym rozwiązania i po prostu chcecie od tego odejść. Także no, karcie, karta brama tutaj jest, czyli przejście z, z jednej tutaj sytuacji i to najczęściej takiej, której was, Wam nie służy, i pójścia w nowe. To jest pozostawianie tych uczuć, ale dobrze, że ta karta się pokazała, bo przestaniecie może tkwić tutaj w tym rozczarowaniu i w tej przeszłości i też czasami gnębienie się tymi myślami i tym, co było, i zostawiacie to, co nie służyło, i idziecie dalej. Zostawiacie tą sytuację. Ja teraz jestem ciekawa, co tutaj się pokaże przy tej czwórce buław, bo to jest znowu karta ta takiej radości, domu, solidnego związku. Także zobaczmy, o co chodzi. Czemu ta czwórka buław tutaj? No bo dziewiątka. Fuh. Mam wrażenie, że właśnie ten szczęśliwy dom, ta trwała relacja, ta solidna podstawa, że ona chyba tutaj nie funkcjonowała tak jak trzeba. Dlatego tutaj też ta karta chyba przy tym tego rozdroża, bo to nie funkcjonowało. Ten dom, ta baza, którą gdzieś tam chcieli, chcieliście stworzyć lub która była, no przysparzała dużo problemów, dużo zmartwień, dużo waszego myślenia. W tym domu mogło nie dziać się dobrze. Ten dom przysparzał wam problemów, bezsennych nocy, zmartwień, dużo myśli negatywnych, kłębiących się gdzieś w głowie.
No albo po prostu ta cała sytuacja, też może być po prostu też do, do, do niektórych z Was, ta cała sytuacja, która tutaj się zdarzyła, mogła też po prostu być gdzieś, yy, dziać się po prostu czy w Waszej rodzinie, czy po prostu w jakimś budynku, w mieszkaniu, w domu, lub też mogło chodzić po prostu o dom, także o mieszkanie, jakieś gdzieś może tutaj spory na temat właśnie wspólnego mieszkania, czy wspólnego domu, czy wspólnych jakichś dóbr. Także tak to dla niektórych z Was tutaj yy, może być. Dobra, zobaczymy tą dwójkę buław. Co Wy tutaj planujecie? Yy, gdzie Wy chcecie iść? W którą stronę? Jaki tutaj jest plan? Zobaczmy. Dopowiedzmy, dwójka buław. Hm, siódemka buław. Zaczynacie stawiać granice. Wy macie w głowie to, że dość tego pozwalania sobie, dość tego yy, może katowania mnie tymi słowami lub tymi złymi uczynkami, kłamstwami, bo ja to widzę po prostu jako kłamstwa, jako ktoś po prostu narzuca nam swoje zdanie i to jest nieuczciwe działanie i Wy tutaj zaczynacie się bronić. Pierwsza karta właśnie mówiąca o tym słownym ataku, a kończy się obroną, kończy się kartą stawiania blokad, stawiania własnych granic i mówienia po prostu dość. No, ja widzę tutaj dużo smutku w tej relacji, yy, czy w tej sytuacji, dużo płaczu, ale Wy po prostu, widzę, chcecie zrobić coś, żeby zacząć się bronić, żeby stawiać mm, blokady, żeby walczyć w końcu o swoje. Może walka o ten dom, może walka o te mieszkanie, nie wiem, czy może walka o, o no, chociażby e, swoją po prostu pozycję e, w tej rodzinie, w tym domu. Także u Was jakiś plan tutaj w głowie zaczyna się rodzić i coś Wy chcecie tutaj zmienić. Także dobrze, dobrze, że zaczniecie stawiać te granice, myśleć o sobie, o tym, co dla Was jest ważne, bronić swoich wartości. Także yy, dobrze, że to tutaj się pokazuje. Także Wy tutaj zaczynacie jakiś plan tutaj w tym kierunku. Plan może właśnie tego odejścia, oddalenia się yy, od tego tutaj, od tej niesłużącej tutaj sytuacji.
No niełatwe energie, powiem Wam szczerze, takie dosyć trudne i ciężkie. I ta tutaj, no mam wrażenie, że to nie jest fajna <laughs> osoba, to jest, no, nie dość, że uparty człowiek, to jeszcze ma cięty język, potrafi <laughs> kłamać i to kłamać chyba w oczy. No, także tak to może tutaj wyglądać. Dobra, zobaczmy jeszcze kartę radę dla Was. Co Wy macie tutaj robić? Jaka wskazówka dla Was od Tarota? Dwójka mieczy. I jeszcze jedną kartę wyciągnę. Diabeł. Przezwyciężcie, kochani, swój strach. Przestańcie kontrolować mocno tak tą sytuację. Przestańcie trzymać się tej osoby, bo mam wrażenie, że ten diabeł pokazuje waszą zależność, waszą, no właśnie, takie trzymanie się kurczowe tej osoby chyba. No, karta diabła mówi o takim cieniu, który gdzieś trzeba tutaj porzucić, zostawić. I ta dwójka mieczy mówiąca o tym, żeby zgłębić się w siebie trochę i po prostu dokonać wyboru. Spójrzcie na to, co jest w Was, jakie w Was są mechanizmy, które trzymają Was przy tej osobie właśnie negatywnej tutaj, przy tej osobie, która no może nie traktuje Was za dobrze. Także spójrzcie po prostu w siebie, zobaczcie to, że to jest właśnie, to może być po prostu toksyczne i dokonajcie wyboru. Zajrzyjcie w głąb siebie, co tam siedzi właśnie, jaki diabeł, o co tam chodzi i dokonajcie po prostu wyboru. Dobra, kochani, niełatwe znowu czytanie, no ale tak jak mówię, no nie zawsze w życiu jest pięknie, kolorowo i, i cudownie. Także tak to tutaj wygląda. Jeśli zarezonowało, kochani, krótki komentarz bym bardzo Was chętnie, bardzo bym Was po prostu prosiła. Chętnie y, przeczytam komentarze do tego. Także y, piszcie, kochani. I no ja Wam dziękuję serdecznie za to, że tutaj byliście. Zapraszam Was, kochani, do subskrypcji, do lajkowania i zapraszam na kolejne czytania.